Cześć, z tej strony Super Maciej, a dziś witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Clash Royale. I tak, jest w końcu Clash Royale. I po drugie, sorry, że dawno nie nagrywałem, przestawię sobie kamerę. I teraz idealnie. Możemy zagrać sobie battla. Hmm, może jeden. I zagramy sobie challenge'a. Mega touchdown. Yy, udało mi się raz wygrać, raz przegrać. Yy, to jest mój aktualny deck. Więc możecie mi też napisać w komentarzu, yy, znaczy jak nie przegram, yy, co by pasowało zmienić w tym decku. Ale ja wygrałem tym deckiem. I nie to, że przegrałem. Yy, mam już Spooky Towna, Spooky Towna i jedyną kartą, jakiej mi brakuje, jest tylko Ram Rider, czyli Goblin Change'a też już mam. I tutaj przy rzadkich mam, bo ja mam, o, tutaj jest Goblin Change. I ten update mi się podoba, bo teraz jest takie kozackie animacje. To mi się podoba. No, mi się podoba. Te animacje są kozackie, bo już wiadomo, w czym jest dany, dana karta. Dobra, ta animacja jest fajna. O, przez przypadek wyszłam. I tu hitpointsy. I I to, ten goblin, co wyłazi ze środka, nazywa się Goblin Brawler. Czyli jak tłumacząc, że y, według Supercella Brawler to jest zadymiarz, to to jest Goblin zadymiarz. Oczywiście od Brawla. Tutaj mm, jakby coś to się podzieliło na trzy. Jest najpierw gameplay, y, potem są statystyki, a tu jest y, opis karty. I mi się to bardzo, bardzo ten update mi się podoba. Ze względu na to. Już y, coming soon jest y, nowa karta, czyli Battle Healer. Y, jeśli wejdziecie na kanał Clash Royale, zobaczycie T V Royale, y, dowiecie się trochę więcej o tej karcie. Ja wiem, że to będzie po prostu, jak gracie w Clash of Clans, to ta healerka leczy. Y, to będzie jednostka taka naziemno latająca. To znaczy, o co ci, o co ci Maci, y, Super Maciej chodzi? Że będzie mogła przepłynąć, y, znaczy przelecieć nad rzeką, ale będzie atakowała typowo y, y, jednostki naziemne i jednostki naziemne będą mogły ją atakować. Typu na przykład Lumberjack. I taka ciekawostka, jak Battle Healer uderzy w coś, to dopiero leczy. Nie tak jak healerka w Clash of Clans, że, że o tak leczy, tylko że ona jeszcze bije. Yy, chyba damage na tym dziewiątym poziomie ma tak około ze sto. Jakoś tak. Tam chyba troszkę więcej, ale nie wiem dokładnie. Z tego, co gameplayów się naoglądałem. I ogólnie tutaj jakaś specjalna oferta. Uuu.
Emotka. No to sobie kupimy z silverkiem i z emotką. Kupimy za sto gemów. sto trzydzieści osiem golda. Dużo. Dwa dart gobliny. Fajnie. szesnaście bomberów. Mimo tym dużo nie gram. O, jeszcze challenge'a zdobyłem. I mam nową emotkę. Świnia się cieszy <laughs> i wybucha. To chyba były te emotki na chińskim Nowym Roku. Ale też challenge'a zablokowaliśmy na dwie koronki. Fajnie. Request pięć common card. I jeszcze możemy sobie pograć arenkę. Najpierw arenka. Ogólnie ostatnio grałem Golem Night, mi się spodobał ten deck, ale ogólnie grałem y, Lava Lunę i napiszcie w komentarzu, czy mi się opłaca ulepszyć lawa, lawę, lawę, czy może Baby Dragona z minionki, czy sprite'y. Napiszcie w komentarzu, a my lecimy z arenką. Yy, ogólnie teraz nie grałem yy, w Clash Royale, głównie trochę w Brawla. O, typ maskina. Pokażę swoją metkę. No, tak trochę średnio wygląda. Dobra, użyjemy minionków. Mam trochę takie jakby lagi, mam takie wrażenie. Jakby, nie wiem, jakby mam takie trochę spóźnienie. Ale on szczerze ma strasznie słaby level kart. Użyjemy sobie Fireballa, ulepszyłem go na jedenasty. No i ładnie. Jego spam się nie udał. Ogólnie chyba też jest spóźniony dźwięk co do animacji, bo chyba yy, no mój, moja nagrywarka trochę mi tak laguje. Ale on tak szczerze ma słabe karty. Szczerze? Chyba łatwo wygram. Dobra, przygotuję się do ataku. Leci już lawa. On piękny Sparki. Sparki plus Giant. No trochę ciężkie kombo do skontrowania, ale ja mam minionki. On ma Spear Gobliny. To szybko muszę użyć. Dobra, udało się skontrować. I, I my już zdobywamy wieżę. Ani nie zdobył. I mamy już koronkę jedną. Dobra, może nie będziemy fireballować Wizarda, tylko sfireballujemy. Znaczy ja sfireballuję. I bardzo ładnie. I użyjemy swojej emotki, znaczy mojej. Super, że ta oferta wleciała, bo znaczy nie zauważyłem tej oferty na początku. Ale ten odcinek będzie krótki, bo strasznie długo gadałem. Mniej niż grałem.
O nie, używa... Trochę pomieszała mu się kolejność w tym Sparkiem, no ale... Jest podwójny eliksir, więc ja mogę y, łatwo go zniszczyć teraz. Tak, Prince'a ma na ósmym poziomie. No dobra, pasowałoby teraz go zniszczyć. Narzekać nie wiem. Tak. O nie, zniszczy mi. A nie, nie zniszczył mi Wizarda. No i dobrze, bo teraz wystarczy trochę powystawiać. I na trzy koronki wygraliśmy. Znaczy tam chyba dostanę te bonus, że... Chyba dostanę bonus. Tak, dostałem bonus trzech, trzech koronek plus silver chest i dwadzieścia cztery golda. Świetnie. I otworzymy sobie jeszcze tak. Y o, mamy pięćdziesiąt kart. Odbierzemy. Royal Recruitów pięćdziesiąt, dobrze. I odbierzemy sobie jeszcze na koniec tiera, znaczy skrzynkę za tiera. I time. sto pięćdziesiąt trzy golda, przyda mi się. Dwa gemy, bo wydałem na emotkę. Dwa eliksir golemy. pięćdziesiąt trzy mortary. dziesięć zapiesów. I teraz będzie yy, ten yy, epic. Jeden lightning, ja lightningiem nie gram. Jak chcecie, to dołączcie do mojego klanu Master Polska. Napiszcie w komentarzach, żebym kogo wykikował. No a teraz dla was specjalnie wykikuję tych, co dawno nie grali. I tutaj. Oczywiście tych, co mają mało pucharków. I tu kick, co nie dają nam żadnych korzyści, czyli głównie ci, co mają zero. Ci dawno też nie byli. Oni mają mało pucharków. Niestety typy są kikowani. I wy teraz możecie zapełnić te miejsca w klanie, te cztery miejsca. Ja chętnie się z wami porequestuję, znaczy potraduję commonami, mam bardzo dużo commonów, albo legendami, bo też mam dużo. I po prostu otrzymacie status, że pomogliście mi. A ja jeszcze zagram sobie y, Mega Touchdowna. Jeszcze raz teraz. I napiszcie w komentarzu, co powinienem zmienić. Y, typ ma pas Royala. To nic. Użyjemy sobie górnika może w tym miejscu. Ale dziwnie się wystawił ten górnik. Hmm. Aż myślałem, że tak łatwo pójdzie.
O, goblin nie mogą dogonić mojego wallbreakera. Uuu, ładnie. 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 Ładnie mi poszło. Ogólnie cię typie pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich moich widzów też. Hmm. Możemy sobie teraz. Mi się wydaje, że chyba strzałki dostały tam małego buffa. Bo teraz tak jakby mam wrażenie, że strzałki lecą po dwa razy. No nie. Ale to jest przegrany, bo to jest już przegrane. Ale dam mu, mu wała. Możemy zrobić golem Night Witch. Ale się... Yy, typ złożył właśnie... O nie, rekruci. Tu ściągniemy tak jakby na dwie strony tych rekrutów. Tylko że pasowałoby bardziej bronić tych rekrutów, co nie idą za golemem. Dobra, tu rzucimy sobie fireballa. Wiem, że trochę głupio, no ale... Ale przecież mnie. Też sobie swoich. No nie, nie uda się. Ładnie zagrał. Wallbreakerami. W pewnym momencie. Akurat w dobrym, bo nic nie miałem. Dobra, sorry, że tak się trochę ukrywam. Ale to zrobimy oddział elitarny versus nieelitarny. Dlaczego on użył Elixir Golema na pierwszym levelu? Znaczy, no tak, na pierwszym. No. Ale to było mega nieopłacalne. To było bardzo nieopłacalne. Oj, teraz jego Inferno Tower nie ma szans. Ale ja mam swoje też Inferno Tower, więc... O, i mój goblin się udało. Używam ematki. Ta emotka mi się podoba. Znaczy też taka szczerze średnia jest. Tak bardzo mi się nie podoba, no ale... Zrobimy tak. Dwa razy strzałki? Co?
O. I golem mi chyba... Nie, baby. Nie, nie zdążyłem. Dobra, napiszcie mi jakiś nowy deck, bo tak coś czuję, że potrzeba mi nowego decku. O! I tu chyba widać, że jest gracz Rosjanem. No i ja się żegnam. Byłem Super Maciej, jestem Super Maciej i będę. I będę. Cześć.